Siemaneczko, witamy was bardzo serdecznie, tu TheGumek kropka p l i
X D guma kropka p l.
chcielibyśmy wam przedstawić, zrobić serię z tego oto serwera, którego I P znajdzie się w opisie tego filmu na moim kanale. E, a więc tak, na tym serwerze troszeczkę już się dorobiliśmy. Mamy kopalnię, mamy piecyki, tu będzie, y, magazyn, ale jeszcze robimy to. Mamy takie oto itemki. Tu mamy itemki i tu mamy jedzonko.
Ej, czekaj, ja jeszcze do ciebie od nowa zadzwonię, wiesz?
No teraz zakręcimy, to ty dzwonisz. No dobra. Eee, a więc tak. Tu mamy Enders.
Dobra, jestem.
No dobra. To dobrze. Eee, gdzie ty jesteś? Jesteś, jesteś. Mamy takie oto skiny. Tu, skin. No zdejmij to na chwilę. Tu jest skin gumy kropka p l. A tu macie mojego skina. Mi się podoba. Mm, a więc tak.
Ja idę zrobić bloki kwarcu.
Yy, dzisiejszy odcinek yy, rozpoczniemy.
No, ty rozpocznij, bo ja będę ciągle w nederze, nie?
Znaczy się, no właśnie chciałem zrobić ten odcinek w Netherze. Ten odcinek będzie w Netherze,
Chodź tu po bloki kwarcu.
jak będziemy zabijać Ender Smoka.
A z czego zrobisz łuki? Z czego zrobisz strzały?
Z niczego.
No.
No dobra.
Z niczego, a ja go chcę załatwić. Aha, pokaż, co mamy w skrzynce do jedzenia. Ile skóry uzbierałem.
Ale co? Uhuhu, sporo skóry. I mamy oczywiście jabłka.
Sporo placków. No i złote jabłuszko, nie?
Y, to jest ogólnie nasz dom.
Aha, i sporo wołowinki mamy.
No właśnie. To jest nasz dom.
Ej, chodź no tu jeszcze po coś.
Y, tu trzeba trochę...
Ja sobie ty.
Daj mi dwa kobla. No dobra.
Tylko nie zużywaj, to ci dam coś innego.
Stary, idź trochę po netherracku, a ja tu, gdzie jest stone, wstawię ten net-, netherową cegłę, okej?
Sam to zbierałem, bo znalazłem zamek.
To przepalmy jeszcze trochę.
No masz tu netherrack.
No wiem, ale jeszcze trochę przepalmy tego.
O, ja zrobię już...
Tu masz, tu są jeszcze cegiełki netherracku.
Już zrobiłem.
Dobra. A ja ustawię...
Ej, masz jedno żelazo?
Nie.
Kurczę, brakuje jednego, żeby mieć kilof. Ja na złotym nie dam rady.
Dobra.
To dałbyś mi diaksowy na chwilę?
E, ja teraz robię diaksowym.
Aha, a żelaznym byś nie chciał porobić?
Nie.
Widzicie, jakie życie. Ten serwer, że jak znajdzie żelazo, nie wyleci, tylko wiecie, co nie? Nam się akurat podoba, nie wiem jak wam.
No i oczywiście I P, tak jak już mówiłem, serwera znajdziecie w opisie tego filmu.
Ale jeśli dobijemy dziesięciu widzów
O, właśnie miałem o tym wspominać. No dobrze.
i będzie wtedy konkurs, będzie, Kamil tam wymyśli jakieś pytanie dla was i kto z was dobrze odpowie, nagra z nami jeden odcinek.
Czyń honory.
Oczywiście nie będziemy pokazywali domku, bo wiecie co.
Ale ej, to ten konkurs miał być inny.
A to jaki chcę zrobić?
Nie, chodzi o to. Jeżeli dobijemy do dziesięciu łapek w górę, yy, subskrypcji znaczy, dobijemy do piętnastu, piętnastu subskrypcji, yy, osoba, która się będzie chciała, będzie mogła nakręcić z nami odcinek.
Widzów.
Tak, nie pomyli, tak, nie pomyliliście się.
Oczywiście nie podam.
Będzie mogła nakręcić z nami odcinek. Yy, oczywiście, jeżeli będzie chciała.
Aha, i jest ostrzeżenie, nie podamy miejscowości domu. No wiecie, potem będziemy nagrywać, skończymy i wiecie, podamy i nas okradnie, nie?
No właśnie. No. Ale nie, ej, ja za każdym razem jak będę wychodził z, te, z serwera, albo ty, to blokuj skrzynię.
Mhm.
To blokuj wszystko, co można.
Emeralda znalazłem.
Tak? To fajnie. Aha.
Mamy dużo koks, kolumny kwarcowe.
Ej, patrz, mi się podoba, jak jest takie połączenie y, tego, no, tej cegły i drewna ciemnego. Gdzie ty jesteś?
Jestem w kopalni, kopię sobie.
A, spoczko. Będę potrzebował jeszcze trochę netherracku. Znaczy...
No to zaraz pójdę kopać, czekaj.
Znaczy się netherowej cegły.
No to pójdziesz w ogóle tam ze mną, nie?
No może.
Pokażemy im, jak to w ogóle wygląda. Chodź tu do mnie, no.
Gdzie? Do, do kopalni?
Jestem za tobą.
A. No jestem. Emerald. Tu są już...
Nie.
O, fajnie, zdobyłem emeralda, nie widziałem. To mamy siedem emeraldów.
Bo ja ci go dałem.
No fajnie, dziękuję.
Ej, ja przetapiam sobie bruk, nie bierz go.
Okej.
Ej, piecyki są tam jeszcze, co nie? To ja tam wsadzam węgiel. Do tych... Kurczę, ile tu piecyków jest. No nie, no zarąbiście. Weź no jak sobie kajlof.
Co się stało? Co?
Weź jak sobie kajlof.
A co się stało?
I odblokuj wszystkie piecyki. I wykop to tu żelazo.
Co mówisz?
Wykop to żelazo.
Czekaj.
Nie, odblokuj wszystkie tu piece.
A nie możesz z nich korzystać?
Nie, musi na każdy unlock wpisać i dotknąć. Na każdy ma być jeden.
O mój Boże.
Z jednego już umie korzystać.
Ej. A mogę, mogę dwa odblokować?
To odblokuj wszystkie.
Dobra, trzy dolne odblokuję.
A potem się resztą zajmiemy, co nie?
No, masz trzy dolne odblokowane. Na razie mi się więcej nie chce. E, dobra.
Chyba chciałem ino sobie poprzetapiać, nie?
Stary, pospiesz się z tym netherrackiem, bo mi się naprawdę skończyła już cegła prawie.
Dobra. A to co, chcesz netherrack czy kamienną?
Netherową cegłę, tą ciemną taką, fioletową.
Nie, ja ci staku zbierałem przecież.
No ale już go nie mam.
Jakbym jakbym miał diaksowy kajlof, to bym, to bym poszedł. Ale pan ma ulepszony ode mnie na szesnasty wydajność dwa i wytrzymałość dwa.
E, tu jest jeszcze jeden netherrack. E, dobra.
Zakupię sobie kilof i sobie pójdę jeszcze ulepszyć, albo nie, nie ulepszam. Żelaznego się nie opłaca. Dobra, ja lecę tam. Po to. Nie nazwałem sobie mostu, tylko gdzie mnie tepnie.
O.
Tepnij mnie do netheru, tepnij mnie do netheru. Jest nether! Słodki nether! No wyłaź stąd! Kurczę.
Dobra.
Kurczę, kurczę. Się, kurczę, kurczę.
Ja też idę do netheru.
To chodź ze mną.
Pójdę po trochę cegły.
Ej, no nie, to jest moje zadanie iść po cegłę. Chodź, pokażę ci, gdzie się idzie po tą cegłę. Po co ty to kopiesz?
Bo ja chcę przepalić tą netherrack.
Ale od razu będziesz miał kamienne cegły.
Dobra, weź.
No, to ja pójdę po kamienne cegły, okej?
Dobra, to idź, będzie więcej.
Okay? Po netherowe cegły.
Widziałeś, jak to się szybko wykopuje tym kilofem?
No bo masz, wiesz, jaki masz ulepszony.
Dobra, idę do domu. Błagam, żeby mnie tepło tam, gdzie chcę.
A masz set home?
No, kurde.
Co? Nie tepło cię tam, gdzie chciałeś?
Nie.
Co? Jak cię tepło w to zło miejsce, to wiesz, zniszcz ten.
Dobra, teleportacja za pięć sekund.
Gdzie cię tepło? Ej.
Tam, gdzie wcześniej.
To to zniszcz, to to już nas nie będzie tepać. Jak zniszczysz jeden kawałek obsydianu. A my nagrywamy dalej, co nie?
Tak, cały czas. Jest jeden sposób.
Co?
Wiem, zniszczymy trochę tego teleporta. Już nas tu nie będzie tepać. No, już nie ma problemu. Teraz tylko do P ukośnik home. Proszę się nie ruszać. No, muszę czekać. Dobra, jest. Jestem w domu. O, ile mamy F P S-ów? siedemdziesiąt jeden, spoko.
Ja mam cztery... pięćdziesiąt.
E, kurde, przepalasz ten swój zasrany stone.
No ej, nie wyciągaj tego stone'a.
A czy ja go wyciągam?
Tam odblokuj do swoich piecyków, daj węgla.
Już odblokowałem.
Tam, tam te odblokowane to mają w sobie ten.
E,
Czekaj, Z W.
spoczko. E, dobra, na razie, albo nie, nie będę robił pauzy. Mm. Mhm. Tu i tu. Jeszcze tu. Mhm. Jeszcze tu. Hmm. Ile my tu mamy tego? Sześć, siedem. Yy. O, tu jest jeszcze trochę.
Dobrze, już jestem, widzowie słodcy.
Spoczko. Już nie chciałem robić pauzy, bo... Yy, no, na, znaczy się, bo dźwięk nagrywam osobno i to nagrywam osobno, także wiesz.
Nie robiłeś pauzy.
Nie, nie robiłem.
No to dobrze.
No ja wiem, ale to na środku mi żeście to jebli.
Mm.
Gdzie Adrian poszedł? Dzwonił ktoś na domowę?
Halo?
Co?
A, bo nie byłeś chyba przez chwilę.
Jestem, tylko ten, ja mam mikro włączone, nie? Jak coś gadam, to mam włączone.
No, spoczko.
Żeby nie było czegoś tam słychać u mnie.
Yy.
Dobra, wyjdzie mi siedem klocków. Yy, to się wstawi tu, tu.
Dobra, sześćdziesiąt cztery kamienne netherowych cegieł.
Spoczko, to przychodź szybko.
No już idę, już idę. No chodź tu.
O, jesteś. No jestem tu, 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 za tobą. O, jak fajnie.
Dasz mi ten twój kilof, ja pójdę to tam zniszczyć.
Ale co? Ale już nie zbieraj.
No wiesz.
Chociaż...
Zniszczyłeś tam to tam.
Mm, tak.
Ten obsydian. A, to już nas nie będzie tepało.
A jak coś tak jak można użyć komendy home?
No.
To nie ma problemu. Tu się zniszczy.
Jeszcze mam ich zbierać?
Tak. Jeszcze byś troszeczkę uzbierał.
No spokojnie.
Jeżeli chcesz oczywiście, ja cię tu wiesz, nie y, zmuszam.
Chcę. Podam ci dwie... E, co zrobimy z tych kolumn?
Nie wiem, coś tam się zrobi. Ołtarzyk, zrobimy świątynię, o.
Właśnie. Bo one są ładne, nie?
Mi się tam zbytnio nie podobają.
No ale byle, że są, nie? O, ja jeszcze mam... Ja jeszcze mam w ekwipu... w skrzyni kresy trochę jedzonka. Aha, tutaj masz to. Zrób, zrób to. O, hopsa.
O, tu mam je coś jeszcze. No spoko.
Dobra, zrób coś tego z tych kaktusów.
Co?
Hodowlę kaktusi.
Kaktusów mówisz.
Się przyda.
To. Dobra, stary, będziemy powoli kończyć ten odcinek. Zaraz może spróbujemy nagrać drugi.
Mm.
To tylko dokończę to.
Czekaj, ja ci jeszcze coś dam przy widzach. Łap to.
Po co mi te cegły?
Kamienne, coś zrobisz.
No, coś tam zobaczymy. Bo umówiliśmy się właśnie z Gumą, że jestem ja odpowiedzialny za budowanie.
A ja za górnictwo.
No właśnie, a on przynosi mi na to materiały.
No. Ciężko nie jest, bo mamy blisko kopalnię, a akurat mamy nether, więc praca łatwa.
Dobra, ej, fajnie ta cegła wygląda. Mi się bardzo ta cegła podoba.
My też. Dobrze, że ją znalazłem, nie?
No.
No to chodzisz, to zakończymy.
No dobra, jeszcze sekunda.
Tak przed portalem znowu i zaraz będziemy...
No dobra.
Z... My się spotkamy w ogóle za, można powiedzieć, parę sekund.
No dobra. No to byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i bierzcie udział w konkursie.
I lajkujcie. Lajkujcie, no i oczywiście dodawajcie do ulubionych.
I pamiętajcie, pamiętajcie, lajkujcie, ponieważ dla was kliknięcie łapki w górę nie jest nic trudnego, a nas motywuje do kręcenia tego. Także, no, na razie.
Auf Wiedersehen!